Zapraszam Was w tym tygodniu w dwudziesty drugi rozdział Księgi Rodzaju. Tydzień temu rozważaliśmy tą radość, jak urodził się Izaak, a dziś widzimy już Izaaka około piętnastu lat ma. Idzie z ojcem, rozumnie rozmawia, jest na tyle silny, że wspina się na wzgórze i jeszcze drzewo niesie na sobie. Więc jest na progu dorosłości, wychowany przez ojca w takim posłuszeństwie wiary. Idzie posłusznie z ufnością, bo Abraham otrzymał rozkaz: weź swego syna jedynego, którego miłujesz, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze. Nieoczekiwany rozkaz Pana Boga po kilkunastu latach, kiedy Izaak dorastał. Bóg wystawia na próbę Abrahama. Takie doświadczenia Bóg nam daje, trudne, bolesne, różne, życiowe. I wtedy poznajemy samych siebie. Abraham mógł też poznać siebie, swoje dobre i słabe strony. Nie po to Bóg doświadcza nas w takich momentach, by nam dokuczyć, ale by nas wzmocnić, by nas rozwinąć, byśmy jeszcze bardziej dojrzali w wierze. I w tym tygodniu będziemy rozważać tą próbę, kiedy Abraham tak bardzo przywiązał się do Izaaka, że Pan Bóg powiedział: złóż go w ofierze tego, którego tak bardzo miłujesz, Izaaka. Bo Izaak stał się bożkiem dla Abrahama. Jeśli praca, pieniądze, jacyś ludzie, dziecko, ktokolwiek staną się bożkami, to wtedy nie jesteśmy wolni. A Bóg chce, byśmy byli wolni. I na tym zależało też Panu Bogu, kiedy wezwał Abrahama do takiego kroku wiary. I będziemy w tym tygodniu też rozważać właśnie to, jak Pan uwalnia od bożków, jak my jesteśmy zaproszeni, by je pozostawiać. Więc nadszedł czas wielkiej próby dla Abrahama, który zmagał się na pewno wewnętrznie. Jak to możliwe? Przecież z tego Izaaka ma być wielkie potomstwo. Przecież czekałem na niego dwadzieścia pięć lat. Przecież on jest synem obietnicy. Jak Bóg wypełni swoją obietnicę, kiedy go złożę w ofierze? Różne takie dylematy, pytania na pewno rodziły się w jego sercu, ale mimo to bez słowa żalu, pretensji, dyskutowania po prostu wstał, pewnie po nieprzespanej nocy, i rano wyruszył w drogę. Wyruszył w nieznane, dał się Bogu prowadzić i szedł trzy dni. Pewnie to były takie rekolekcje milczenia, no bo o czym wtedy mógł rozmawiać? Pewnie nie miał ochoty za bardzo na rozmowę. Szedł i dał się prowadzić, a Sara została w namiocie. Wyobraź sobie ból też matki, kiedy machała im w drzwiach i myślała, że już więcej Izaaka nie zobaczy. I nie wiedziała, czy zobaczy Abrahama. I machała im tak, aż w końcu zniknęli z horyzontu. Pewnie płakała i płakała i myślała. Próbę przeżywa też Sara, by się uwolnić. I miała też swoje rekolekcje na modlitwie, w milczeniu z Panem Bogiem, nie wiedząc, czy wrócą i kiedy wrócą. Doświadczenie próby przeżywa Sara. Izaak ma już około piętnastu lat. Miał plany na życie, marzenia, wizje wspaniałe, a nagle idąc w drodze zaczyna myśleć, orientuje się, gdzie jest zwierzę na ofiarę. Tyle razy widział, jak ojciec składał zwierzęta na ofiarę i zaczyna myśleć, gdzie jest ofiara, a gdzie jest zwierzę. Nie ma zwierzęcia. I zaczyna się zastanawiać, kto będzie złożony na tą ofiarę. Izaak przeżywa równie wielką próbę wiary. Bóg go wychowuje boleśnie, bo on będzie potem wielkim mężem wiary. Więc wyobraź sobie tego młodego chłopaka, który idzie za ojcem, posłuszny, wchodzi na górę Moria.
I zaczyna pytać, gdzie jest zwierzę? Kto ma być złożony w ofierze? Co miał powiedzieć Abraham? Ty właśnie? Będziesz za chwilę zabity? Nie powiedział tak. Abraham, pewnie wzruszony, przejęty w bólu, mówi: Bóg znajdzie sobie ofiarę. Bóg sobie poradzi. Jak wczytacie się w tym tygodniu w to słowo, to zobaczycie, że Izaak pozwala się związać. Jest związany. I dopiero kiedy Abraham go związał, Izaak się kładzie na tych drewnianych palach. Pozwala na to. On oddaje swoje życie, bo Bóg tak chciał. Próba wiary niesamowita. Izaak daje się związać, oddaje się Bogu, a Abraham go związuje i przygotowują ofiarę. Posłuszeństwo Bogu widzimy u Izaaka. Bardzo mocno chciałbym was zaprosić w tym tygodniu do rozważania właśnie tego wielkiego, ważnego momentu, kiedy Izaak pozwala się związać i związany kładzie się na tym drzewie, gotowy na zabicie, czyli mówi: Boże, jak Ty chcesz mi odebrać życie, ja kocham Ciebie bardziej niż życie. Bądź wola Twoja. On stał się zapowiedzią Chrystusa, który po wiekach na tym samym miejscu, na górze Moria, odda swoje życie dobrowolnie w posłuszeństwie Ojcu. Dziś nie wiemy, kto tutaj okazał większą wiarę, Abraham czy Izaak. Oddaje swe życie Bogu. Jeśli chcesz mi je odebrać, jestem na to gotów. Pozwala się związać i leży na tych drwach. Na ołtarzu śmierci, który Abraham zbudował dla swojego dziecka. Próba wiary niesamowita. I patrz na Abrahama w tym tygodniu, który podnosi w jednej ręce pochodnie z ogniem, w drugiej ręce nóż, aby podciąć gardło swojego dziecka.
Heroizm wiary. I podnosi rękę z nożem, a wtedy interweniuje Bóg. Nie rób mu nic złego. Przekonałem się o twoim ufnym posłuszeństwie, że bardziej kochasz mnie niż dziecko, niż ludzi, niż wszystko inne. Abraham wtedy właśnie został niesamowicie wynagrodzony, pobłogosławiony i uczy nas w tym słowie wielkiego posłuszeństwa, ufności Panu. Chciałbym zaprosić Was w ten tydzień, który znacie, ale który chciałbym, byście jeszcze z innych stron popatrzyli na to wydarzenie oczami Sary, oczami Izaaka, jak on to wszystko przeżywał, a to nie były żarty, oczami Abrahama. Każda z tych trzech osób na górze Moria przeżyły bolesne, ważne doświadczenia, by wzrastać w wierze. I Bóg znalazł wspaniałe rozwiązanie. Bóg znalazł baranka na ofiarę. Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie synu mój. Ukazał się Abrahamowi za jego plecami baranek w zaroślach i złożył tego baranka w ofierze. Ale najpierw rozwiązał Izaaka leżącego na drzewie. Bóg mu bardzo wynagrodził, Bóg mu pobłogosławił, Bóg docenił jego wielkie, ufne posłuszeństwo. A Izaak, jakże on mógł wtedy właśnie wzrosnąć w wierze po takim doświadczeniu. Także kulminacyjna próba, wielka ostatnia próba Abrahama, Izaaka i Sary. Bóg nas przeprowadza przez bolesne doświadczenia, byśmy się umocnili, byśmy się wznieśli w górę, byśmy jeszcze bardziej się rozwinęli. Więc zapraszam Cię w tym tygodniu, weźmiesz ten komentarz, przemódl go, rozważ to i popatrz, jak w tym wszystkim jest ukryta dobra nowina. Dobra nowina, bo Abraham na tym miejscu doświadczył opieki Boga, interwencji Boga, cudownej opieki Boga i powiedział wtedy: Kiedy zobaczył miłość Boga, kiedy Bóg jednak, jednak dał jagnię na całopalenie, to wtedy Abraham dał temu miejscu nazwę: na wzgórzu Pan się ukazuje, Jahwe Jireh, co dosłownie się tłumaczy, Pan się o to troszczy. To miejsce, góra Moria, to miejsce tego bolesnego doświadczenia, tej próby, Abraham nazywa Pan się o to troszczy. Czyli przekonał się Abraham, że Bóg się o wszystko zatroszczy. Że Bóg się o wszystko zatroszczy w przyszłości, że Bóg znajdzie rozwiązanie, także kiedy prowadzi cię przez trudne chwile, bolesne różne doświadczenia i próby. Pan się zatroszczy, kiedy tracisz pracę, Pan się zatroszczy o wszystko. Tak nazwał to miejsce Abraham. Pan się o to troszczy, o to bolesne różne przeżycie, więc będziesz w tym tygodniu widzieć, jak przeżywasz trudne chwile bez wyjścia. I wtedy nazwiesz te chwile, te momenty. Pan się o to zatroszczy. Pan okaże swoją miłość. Pan cię w tych momentach właśnie podciągnie jeszcze wyżej w zaufaniu, w zawierzeniu, bo będziesz kroczyć w ciemno. W tym tygodniu chciałem też pokazać Ci, jak wiara, chcemy czy nie chcemy, ona, jak widzimy, wiąże się z ryzykiem. No jest pewne ryzyko. Krocząc z Panem, czyniąc kroki wiary, ryzykujemy czasami bardziej, czasami mniej. Czy Abraham nie był do tego zaproszony? Izaak, Sara? Ryzyko wiary, która ma być też odważna. Zapraszam Was w ten y, ważny dwudziesty drugi rozdział, w rozważanie tego słowa, w nakarmienie się tym słowem. Wprowadzam Was w ten rozdział. Patrzcie na to doświadczenie Abrahama, Izaaka. Patrzcie na to jako na lekcję pouczającą, zawsze wzmacniającą, zawsze pozytywną. Bóg tutaj nas czegoś nowego uczy, aby nas umocnić, byśmy byli wolni, odważni, nie lękali się, szli za Nim przez te różne trudne chwile z ufnością, świadomi tego, Pan się o to zatroszczy. Niezależnie cokolwiek będziesz przeżywać, Pan się o to zatroszczy i pomoże Tobie. Amen.